Po tym jak grałyście gdzieś tak dzisiaj przez półtora seta, tak lekko, z finezją i skutecznie, to chyba z tych wszystkich meczów mi najbardziej szkoda, że tego nie pociągnęłyście do końca.
Myślę, że jest was więcej. Odnosiliśmy w sumie wszyscy, cały zespół wrażenie, że ten punkcik był na styku i był jak najbardziej do osiągnięcia. Niemniej jednak myślę i patrzę na całokształt tego, jak to wyglądało przez ostatnie tygodnie i miesiące i poukładanie tak zróżnicowanej gry, tak chaotycznej gry, trzech trenerów, trzy koncepcje, kontuzje i te wszystkie rzeczy, które tutaj nam towarzyszyły. Oczywiście nie usprawiedliwiam, bo jesteśmy sportowcami zawodowymi. Powinnyśmy stanąć na wysokości zadań bez względu na warunki. Myślę, że starałyśmy się ile mogłyśmy i po prostu niektóre rzeczy tutaj nie działały nam na dobre. Natomiast w tym momencie jesteśmy na końcu sezonu. Końcówka była bardzo, bardzo zacięta, pełna nerwów. Zresztą cała sytuacja na świecie też troszeczkę deprymuje nasze głowy, bo jesteśmy i żyjemy z Ukrainą. Korzystając z okazji, mamy nadzieję, że wierzymy głęboko, że to się za chwilę wyjaśni, skończy, że dojdziecie do porozumienia i ten dramat wasz szybko się zakończy. Jesteśmy z wami całym sercem. Wracając, to faktycznie ostatnie tygodnie były dla nas bardzo ciężkie. I te dwa sety świadczą o tym, że ten zespół od samego początku miał możliwości, tylko gdzieś to zostało stracone. Mamy inne targety niż zespół ŁKS-u. Cieszę się, że się postawiłyśmy w tych dwóch setach. Nie cieszę się, że się nie postawiłyśmy w następnej części tego meczu. Niemniej jednak zostawiamy mecz w przeszłości, bo jest już 19:37 i już nic nie możemy zrobić. Myślę, że każdy z nas żałuje tych mikrobłędów, które się zsumowały na końcówkę. Jakby tak przeanalizować, to chyba było sporo takich sytuacji bardzo elektrycznych, nazwałabym, w których traciłyśmy kontrolę nad piłką i uciekały głupie punkty. Żałujemy bardzo, na pewno.
Ty masz rozdarte serce, pochodząc z Łodzi i słysząc, jak tutaj ogromny fanklub ŁKS-u śpiewa po meczu z drużyną?
Tak, rozdarte serce, czy tak to bym nazwała. Z całą pewnością już będzie mi się kojarzyć bardzo fajnym okresem w moim życiu. Jestem łodzianką, pochodzę z ŁKS-u. Duży sentyment mam do tego klubu i tak już na pewno do końca życia mojego będzie. Ale reprezentuję Pałac Bydgoszcz w tym momencie i z równą radością słucham, gdy nasi kibice śpiewają.
Nie powiedziałyśmy ostatniego słowa, końcówka jest zacięta, mamy trzy mecze, w których możemy powalczyć. Nie chcę tutaj rozdawać pozycji, ale teoretycznie ŁKS z tych czterech zespołów był najsilniejszy. Teraz mamy trzy zespoły, z którymi realnie możemy nawiązać walkę. I mam nadzieję, że właśnie tak będzie, że zrobimy sobie niespodziankę, że zdobędziemy jeszcze parę punktów, żeby przypieczętować tą końcówkę sezonu i zapamiętać, no zazwyczaj się pamięta te ostatnie chwile właśnie i zapamiętać ten cały sezon in plus, mimo tego, że wynik nie jest może satysfakcjonujący do końca. My jako zawodniczki chcemy w każdym meczu dać z siebie maksymalnie, głównie dlatego, że cały sezon nie wyglądał dla nas najlepiej. I myślę, że zasługujemy na to, żeby te trzy mecze przyniosły nam dużą satysfakcję po meczach, dużo frajdy podczas meczy i w końcowym rezultacie parę punktów.
Bardzo mnie cieszy to, że zespół walczył, mimo tego, że pierwszego seta przegrywaliśmy, a w drugim w końcówce przegrywaliśmy 23-20, to widziałem po dziewczynach, że one nadal wierzą. Szukaliśmy różnych rozwiązań w ustawieniu. Każda z nich dołożyła po jednym, po małym punkcie. No i ostatecznie dało to zwycięstwo i myślę, że ten drugi set był takim setem kluczowym. Później już troszeczkę też zeszło ciśnienie i dalej już było zdecydowanie łatwiej. Dzisiaj Pałac naprawdę zagrał, uważam, w pierwszych dwóch setach bardzo dobre zawody, nie mogliśmy ich złamać na przyjęciu, mieli bardzo dobre przyjęcie, dzięki temu bardzo dobry atak i stąd my musieliśmy, że tak powiem, szukać jakichś innych rozwiązań. Dlatego no, dzisiaj naprawdę dziewczyny zawiesiły nam wysoko poprzeczkę. Jeżeli chodzi o Walentinę, przede wszystkim dała nam bardzo dużo doświadczenia, bo my z Weroniki Sobiczewskiej jesteśmy bardzo zadowoleni i to, co prezentowała do tego momentu, to było, że tak powiem, super. Natomiast Walentina daje dodatkowe doświadczenie, którego Weronice po prostu jeszcze w ekstraklasowych rozgrywkach troszeczkę brakuje. To nie jest do końca tak, że byłem tylko statystykiem, bo byłem już trenerem w ŁKS-ie na poziomie drugiej ligi. Wywalczyliśmy wspólnie awans do pierwszej. W pierwszej lidze byłem asystentem trenera, statystykiem zostałem dopiero w ekstraklasie, także nie jest to mi obce, więc odnajduję się w tym, o może.